Witam na moim kanale, dzisiaj sobie film pod tytułem Scruffy Horror Wiki, pana Scruffa w 2007-2008 roku taka skrefa była, się kupowała, chodziło po wioskach i się kupowała za 5 zł takie kuby, teraz to jest tylko wspomnienie. I żeby kupować takie kuby, trzeba wejść na Allegro albo na inne strony internetowe. A film pod tytułem King of Huster. Film, a po polsku film nosi tytuł W pogoni za złem. Stuprocentowy horror. Film dla fanów paranormalnych. O film i film o duchach.
Masterson House Investigation, Journal entry number 1. Of all the investigations that I've conducted, my initial impression of the Masterson house was not as I expected. On October 10th, 1982, the Masterson family was murdered in this house. Joseph Masterson, the father, Mary Beth, his wife, and their children, Peter, 7, and Suzanne, 3. Suzanne, are you here with us? There she is! She's in the corner in front of you! I know. Some people start to recognize what there's life after death.
Do you think we'll ever know?
Eventually, we'll all know.
Film opowiada o pewnej pani, która jest paranoiczką i właśnie prowadzi łowcy duchów, jest taką. No i kolejnej próby ma połączyć kilka innych osób, które mają mu pomóc w tej działaniu, ma odkryć, co to jest na bardzo nawiedzony Ameryce dom. No i ta grupka przyjeżdża na krótki dzień i oni właśnie będą tutaj badali z paranormalną sytuację. I na krótki dzień mają przyjść kolejne dwie osoby. Jeśli chodzi o film, to film się bardziej ogląda jak film dokumentalny niż film. I też jest już omówiona w reklamach, wyjaśniona po co, dlaczego. I I kaj się pojawia jak po jakimś czasie w filmie kilka kuchów i film okrywają tajemnicę, co się stało w tym domu. Ale film niezwykle się ogląda bardzo, niezbyt fajny. Choć początek i się jeszcze wytrzymasz, ale kim bliżej końca, kim więcej kubek na ekranie, kim więcej debilizmu jak i knokostwa na ekranie. Mamy, że niby ta rodzina popełniła samobójstwo, czy bądź zaczęli uczone i potem uczona i dziecko pobiła pannę. No i już tak to jest na spoko, ale jak później kochacie jak jedna z tych pracownic, która opiekowała się Sparkiem od tych spraw, to określi i całkiem ciekawe, że to no, nie jest jakoś coś się pokaje. I film jest taki, ale też niezbyt fajnie się ogląda, a po koniec filmu aż się potrafi złapać za głowę, ponieważ mamy tą naszą pierwszą panią, która prowadzi tą sprawę. No i ona jest, niby mówi, że nie żyje, jest uwięziona i nie może wyjść z tego domu, bo jak nikt nie zabił. No i film kaś kubaka na ekranie, ponoć piękna dziewczyna zakłada sobie skrzynkę na głowę i ukaje po koniec filmu się nie potrafi zgarnąć tej skrzynki, co przed chwilą było widać, że zamyka na plecami zamek, a później ukaje się, nie wie, co to jest, i było cięcie tą głową i to też no, film niezbyt fajny, niezbyt fajny. Mógł być fajny film dokumentalny, filmowy, roman, niezbyt tak się film się ogląda na niskim poziomie, słaby budżet, słaby film i jakość filmu jak powstała w 2007 czy 2008 roku, to no słabiutka jakość filmowa film, aczkolwiek jakaś koli i liba i film niezbyt nie nadaje się zbyt oglądana i kogoś myśli i no jest słabiutką produkcją. I okej, miałem nadzieję, że na produkcji. Okej, to tyle i do zobaczenia na kolejnych filmikach na moim kanale.